Witam Państwa bardzo serdecznie. Pozwólcie Państwo, że jak wielu legniczan, którzy tutaj przychodzili, tak i ja pozwolę sobie wykorzystać to legnickie świąteczne okienko i złożę Państwu najserdeczniejsze życzenia świąteczne. Zdrowych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia, radości, miłości, spokoju i takiej radości czerpania z wzajemnego obcowania i możliwości właśnie dzielenia się tą chwilą bycia przy jednym wspólnym wigilijnym stole. Życzę również Państwu, byście mogli się poczuć jak te małe dzieci, które dostają ten szczególny wieczór upominki, by również ten wieczór był dla Państwa miły poprzez właśnie te upominki, które otrzymacie, co sprawi, że będziecie się czuli jeszcze bardziej radośnie, jeszcze bardziej zdrowo i jeszcze bardziej optymistycznie spojrzycie na te święta i przyszły rok. Wszystkiego najlepszego, zdrowych, spokojnych świąt życzę wszystkim Państwu i również wszystkim tym, którzy przyjadą na święta do naszego pięknego, wspaniałego miasta, jakim jest Legnica. Pozdrawiam serdecznie.